Walki o najwyższe laury. Zaczynamy pierwszą rundę. Niebieski narożnik Kusiński, czerwony narożnik Kowalczyk. Trafił na początek Kusiński. Szkoleniowiec Kleofasu apeluje o proste ciosy. Tak ma boksować Kowalczyk. Zobaczymy, czy będzie trzymał się tego planu taktycznego nakreślonego przez Misza Strogyja. Walka numer 12 w ringu, prowadzi ją Andrzej Rajkowski, a punktują Maciej Dziurgot, Kazimierz Mietła i Janusz Poronin. To ta trójka będzie decydowała o tym, który z tych pięściarzy zostanie w Ząbkowicach Śląskich. Do tej pory musimy przyznać, że kategoria półciężka nas nie rozczarowuje. Do finału awansowali Gątnicki i Sienkiewicz i Tryc w grupie A. To jest początek rywalizacji w grupie B. Pierwszy finał będzie ciekawy. Trafił potężnie Rusiński. Kusiński reprezentuje barwy SAKO Gdańsk. Takim koniem pociągowym kategorii półciężkiej z Gdańska jest oczywiście Kasjusz Życiński. Zawodnik charakteryzujący się ambicją i ogromnym, ogromnym sercem do walki. Pokazał to wcześniej w walkach chociażby z Markiem Matyją. Życiński zapewnił sobie już awans na Mistrzostwa Polski, wobec tego trener postanowił dać mu odpocząć. Dzisiaj zabrał już wcześniej na turniej do Ząbkowic Kusińskiego. Kusiński też ma dobre warunki fizyczne, tak jak Kasjusz Życiński. Drugi półfinał w grupie B utworzą Patryk Rostkowski i Piotr Gretke. Kolejna rywalizacja wewnątrzklubowa pomiędzy Hetmanem Białystok. Jedno jest pewne w takim razie, że zobaczymy w finale jednego z zawodników Hetmana, lidera klasyfikacji generalnej, jeśli chodzi o kluby. Trzyma Kusiński.
Waga półciężka zresztą zarówno wśród amatorów, jak i wśród zawodowców w Polsce jest dobrze obsadzona. O tych amatorach już wspominałem. Za to w grupie zawodowej mamy m.in.
Zakończyła się pierwsza runda pojedynku w kategorii do 81 kg pomiędzy Mateuszem Kowalczykiem 06 Kleofas Katowice, a Pawłem Kusińskim SAKO Gdańsk.
Dariusza Sęka, Pawła Głażewskiego, Aleksa Kuziemskiego, który zapowiedział wcześniej zakończenie kariery, ale wydaje mi się, że jakby przyszła jakaś oferta, na przykład walki z Głażewskim czy Sękiem, to podejrzewam, że Aleks być może zdecydowałby się raz jeszcze założyć rękawice.
Informuję trenerów, iż po zakończeniu serii walk dopołudniowych
Wcześniej mówiło się o tym, że na gali Polsat Boxing Night może dojść do konfrontacji Sęka z Głażewskim.
odbędzie się spotkanie z przedstawicielami Polskiego Związku Bokserskiego tutaj na sali, przy stoliku sędziowskim, przy stoliku jury.
Tak się nie stało. Sęk pokonał Remigiusza Woza, a Głażewski uporał się z Bartłomiejem Grafką.
Powtarzam, odbędzie się spotkanie trenerów wraz z przedstawicielami Polskiego Związku Bokserskiego.
Ale kto wie, być może na następnej gali Polsat Boxing Night zobaczymy rywalizację Głażewskiego z Sękiem. A czy któryś z obecnych tutaj półciężkich przejdzie kiedyś na zawodowstwo? Tego nie wiemy, no ale nie zapominajmy jednego, że niemal każdy zawodnik zawodowy, zanim stanie gdzieś tam w blasku fleszy, zanim pojawi się na imprezach zawodowych, to ociera się o takie właśnie imprezy, czyli imprezy amatorskie.
Ring wolny, runda druga.
Jest tylko kilka przykładów zawodników, którzy bez żadnego przygotowania amatorskiego przechodzili na zawodowstwo. Jednym z nich w Polsce jest Dawid Kostecki. Na świecie chyba takim najsłynniejszym przykładem jest legendarny już za życia Bernard Hopkins, najstarszy mistrz świata, który jeszcze walczy dalej, zbliża się już do 50. Coś niewiarygodnego, a niebawem będzie rywalizował z Tavorisem Cloudem. Na deskach znalazł się Kusiński, ale wynikało to z pchnięcia Kowalczyka. Oczywiście w Gdańsku największą furorę, największą renomę ma Tomasz Jabłoński. Jedna z naszych nadziei na medal Mistrzostw Europy. Także zawodnik ekipy Hussars Poland. Myślę, że lider number one po prostu, jeśli chodzi o drużynę Huberta Migaczewa. Jego gdzieś ta duża kariera właśnie w WSB zaczęła się już na samym początku, od meczu z Boxing Team Russia, kiedy Jabłoński zdetronizował Aleksandra Iwanowa. Wówczas dziennikarze zaczęli większą uwagę na niego zwracać, także kibice.
Dobry lewy prosty Kusińskiego. Pomału gdzieś w tym boksie amatorskim, zwłaszcza w Polsce, odchodzi się od tego lewego prostego. Coraz mniej pięściarzy bardzo aktywnie operuje lewą ręką. Ale niemal w każdym pojedynku można wychwycić kilka takich właśnie ładnych, książkowych lewych prostych. Jeden z nich to właśnie był autorstwa Kusińskiego. Na hali jest także Marek Węgierski, czyli człowiek odpowiedzialny za szkolenie kobiet. W tej chwili wizytówką polskiego boksu są właśnie kobiety, które na każdej niemalże imprezie przywożą furę medali. Kowalczyk miał swój moment przed sekundą, postarał się o atak prawą ręką, ale chyba nie zrobił większego wrażenia na Kusińskim. Przepychanka. Dużo, dużo sił kosztują takie akcje, a tutaj naprawdę od samego początku jest coraz więcej takiej przepychanki, takiego pchania. I koniec tego starcia.
Zakończyło się drugie starcie półfinału w kategorii wagowej do 81 kg.
Koniec drugiej rundy, a więc tylko 3 minuty zostaną Kusińskiemu i Kowalczykowi na udowodnienie swojej wyższości i zapewnienie sobie awansu do wielkiego finału.
Kolejny pojedynek spotkania, czyli Patryk Rozdrowski, Hetman Białystok oraz Piotr Gętke, również Hetman Białystok.
Bezpośrednio po wadze półciężkiej przechodzimy do kategorii ciężkiej, do 91 kg limit. W boksie zawodowym jest to kategoria junior ciężka, no ale na amatorstwie nazywana jest to wagą ciężką, a plus 91 kg to jest super ciężka. Tych najcięższych zobaczymy po godzinie 17 w drugiej serii półfinałowej, na sam koniec oczywiście. W zdecydowanej większości imprezy amatorskie odbywają się w ten sposób, że zaczynamy od najlżejszej dywizji i przechodzimy co rusz do cięższej, do cięższej, aż właśnie do dywizji superciężkiej.
Ring honoruje runda trzecia.
Tak jest tutaj w Ząbkowicach. Zaczęliśmy od 49, potem 52, 60, 64, 81 i na koniec 91. Wczoraj wywoływałem temat walk chociażby Letra z Cieślakiem czy Szwedowicza z Gardzielikiem. Te dwie walki absolutnie rozbudziły nasze apetyty na wielkie pięściarskie emocje. Dzisiaj zobaczymy oczywiście Szwedowicza na ringu, zobaczymy Plichtę. Myślę, że będzie się dużo działo. A w walce 14 tej serii będzie Michał Cieślak z Sebastianem Rachutem. Cieślak w tym roku jest bardzo dobrze dysponowany. Myślę, że na Mistrzostwach Polski określiłbym go chyba jako faworyta. Dwukrotnie sforsował Włodzimierza Letra, najpierw w Ostródzie, potem tutaj w Ząbkowicach Śląskich.
Wydawać by się mogło niemalże, że Cieślak jest murowanym faworytem do wygrania tego turnieju. Ale myślę, że boks każdego z nas uczy pokory i w ciemno skreślanie jednego, a wywindowanie w górę drugiego to jest jednak obarczone dużym, jeśli nie bardzo dużym ryzykiem. Ach, mocny atak Kulińskiego, przygotował sobie prawy prosty idealnie. Kusińskiego oczywiście. Paweł Kusiński, Sako Gdańsk, narożnik niebieski. Ale odpowiada Kowalczyk. Kusiński, można powiedzieć, w naturalnych dla Sako barwach, czyli czarne spodenki, czarna koszulka, wyleciał ochraniacz na zęby Pawła Kusińskiego. Do białego narożnika odesłany Kowalczyk. Misza Strogej z Kleofasu Katowice apeluje do Kowalczyka, żeby postawił wszystko na jedną kartę, bo w ocenie szkoleniowca Kusiński nie ma już sił, jest już wycieńczony. Powiem szczerze, widziałem dzisiaj bardziej zmęczonych zawodników, ale jeśli chodzi o ten turniej i takie delikatne podsumowanie do tej pory, to oczywiście, zwłaszcza w eliminacjach, kilku zawodników miało spory problem kondycyjny już w trzeciej rundzie. Zakończyła się walka, pierwsza w wadze półciężkiej grupie B, ale właściwie od wczoraj zawodnicy są w stanie boksować na dystansie trzech rund, zachowując jakieś tam swoje tempo walki. Jest to jakiś progres w porównaniu na przykład do ubiegłorocznego GrandPrix w Grudziądzu. Mieliśmy okazję transmitować stamtąd zmagania czołowych polskich amatorów i tam faktycznie problemem ogromnym była kondycja. Tutaj wygląda to już lepiej. No i musi nas to oczywiście cieszyć, bo w tym roku Mistrzostwa Europy trener kadry Hubert Migaczew mówi tak naprawdę otwarcie, że cel jest jasny, no zdobyć przynajmniej jeden medal.
Kto ten medal zdobędzie, tego nie wiemy. Wojciech Bartnik chciałby wysłać na Mistrzostwa Europy przynajmniej 8 zawodników. Taki jest jego postulat, żeby zebrać budżet, żeby zebrać finanse i wysłać przynajmniej ósemkę do Mińska. Pokazał to przykład ubiegłorocznych Mistrzostw Świata Młodzieżowców, kiedy skazywany właściwie raczej na brak sukcesu Paweł Wierzbicki wywalczył srebrny medal.
W 12. pojedynku kategorii półciężkiej stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Paweł Kusiński z Sako Gdańsk.
Stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Paweł Kusiński, SAKO Gdańsk. A więc pierwszy finalista w grupie B jest nam już znany. Będzie nim Paweł Kusiński. Jakie mamy szanse medalowe na Mistrzostwa Europy? No w tej chwili ciężko wróżyć z fusów, bo jesteśmy przecież dopiero przed najważniejszą imprezą, czyli Mistrzostwami Polski.